Spójrzcie, z Dudy się śmiano, że z Mentzenem się tam obciskuje w Pałacu Prezydenckim. I była wielka awantura o to w programach publicystycznych jak Kawa na ławę na T V N-ie. I co zrobił PiS? Od razu kazał Dudzie też spotkać się z tym sutenerem z Gdańska, Nowogrodzkim. Wziął go, tego zboczeńca, na swój samolot. Znaczy na swój samolot, na swój, no bo to jest jego chyba prywatny samolot, bo on jest prezydentem przecież. No i polecieli do Torunia, żeby wspólnie hajlować, wiwatować to, że Hitlerzy mordowali Polaków. No bo to są hitlerowcy, tak? Śledziu, ten jakiś wielki buł. Są naziści, którzy po prostu sutenerzy z Gdańska, przyjaciele tego Nowogrodzkiego. No. I teraz, to, czyli po prostu zwykli bandyci. Oczywiście najfajniejsze jest to, że wszyscy to obsrali, wszyscy mają to w dupie. <laughs> To jest najfajniejsze, po prostu każdy ma to wywalone jajca. Co ten y, udający prezydenta debil z tym drugim przygłupem robią. I to jest najfajniejsze. Mentzen ma na to wyjebane, jeździ po Polsce i dalej recytuje wierszyk, że nie jest posłem i że chce walczyć z klasą polityczną i że w ogóle ma nie, nie być nic. Ma być wszystko zlikwidowane, nie ma być szpitali, nie ma być nic, nic, to nic, po prostu nic, tak. Podatków Unii Europejskiej nie ma być nic, to jest jego program, nic. Wielkie nic. A jak się go też spytasz, to on mówi, że on nie ma przemyślanej odpowiedzi, nie, nie odpowiada na pytanie. No to, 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 to taki jeszcze większy debil od tego Nawrockiego, ten Mentzen. No i mamy kolejnego, e, kolejną aferę z tymi debilami. I te debile e, wpadkę mieli w Unii Europejskiej i w Polsce, że zagłosowali przeciwko obronności Polsce. No i teraz wymyślają, że tam coś w uchwałach zapisane było, że tam jakiś, jakiś punkt trzeci, czwarty, piąty. Wymyślają tych wszystko, co mówią, to jest kłamstwo. To są notoryczni kłamcy, po prostu dali dupy, nie zagłosowali za tym, żeby kasa z Unii Europejskiej szła na obronę Polski, na, na to, żeby sześćdziesiąt pięć procent w Polsce było, powstawało e, finansowania na właśnie na przemysł wojenny i zbrojenny. No i teraz po prostu chodzą i kłamią, wymyślają, że jak można na przykład Putina nie lubić, bo przecież Putin, czyli Orban w Unii Europejskiej może mieć prawo głosu, prawda? Ten, który blokuje dwa miliardy, by Polsce oddać. dwa miliardy. Ten Orban blokuje, sojusznik PiSu. No, Morawiecki jeździ do, do Rumunii, również proputinowskiego wspiera. Na Słowacji debil na przykład, też proputinowski, pozwolił zabijać niedźwiedzie. Facet biega z siekierą po lesie i morduje niedźwiedzie. Prowokacyjnie, aby po prostu pokazać Ministerstwu Dewastacji Środowiska na Słowacji, że jak zaatakuje, że został zaatakowany przez niedźwiedzia. No i teraz w związku z nową uchwałą na Słowacji, skoro był atak na człowieka, można odstrzelić pięćset niedźwiedzi. I to są tacy właśnie ludzie, kurwa, tak, tacy pisowcy, tacy orbanowcy, tacy Słowacy, jak tego kretyna prezydenta, co jest teraz, jak Putin. Są takie właśnie przygłupy. Takich ludzi należy strzelać, uważam. Po prostu należy poprosić myśliwych, aby wprowadzili obowiązkowy odstrzał wszystkich pisowców, konfederatów, tych innych przygłupów. Patrzcie, jaki byłby świat piękny.
Patrzcie, jak byłoby normalnie. I ci Polacy, co są oszukiwani przez tych pisowców, też by w końcu znormalnieli, wrócili do domów, do swoich rodzin, byliby normalni. Jaki byłby świat piękny. Kto jest za? Ręka do góry.